Hej, hej kochani, tu Ewa z kanału Wolf Stitcher. Witam Was serdecznie w październikowym podsumowaniu września. <laughs> Jak to brzmi? Jest dzisiaj 9 października, więc jak zwykle z wielkim opóźnieniem robię moje podsumowanie zeszłego miesiąca. Staram się nagrać ten filmik jak najszybciej. Mój mąż właśnie miał spotkanie, wyszedł, więc myślałam sobie, że no, uda mi się nagrać, zanim wróci, ale wrócił, psy mi się rozszczekały, no i niestety próbuję zrobić to jeszcze raz. No więc tak, długie przerwy, nie muszę chyba mówić dla tych, którzy mnie oglądają, dlaczego remont tam w Walii tego domu no dalej się toczy, że tak powiem. Mimo tego, że ja w tej chwili jeszcze mam wolne w związku z moją nogą, chociaż staram się tam pomagać oczywiście dla męża jak mogę, ale no znaczy to, że po prostu spędzamy tam większość czasu i nie ma tam ani warunków tak naprawdę na nagrywanie w tej chwili. Wszystko jest zakurzone, wszędzie jest bałagan, po prostu przekładamy rzeczy z jednego miejsca na drugie. Tak to wygląda. No a poza tym jest też no, dość mało czasu tak naprawdę na robienie czegokolwiek w sensie krzyżykowym. Więc tak naprawdę, jeżeli oglądaliście moje podsumowanie z miesiąca sierpnia, tak, no to wiecie, że tak naprawdę no, działo się <laughs> naprawdę nic. A to właśnie ze względu na brak czasu i przemęczenie, ale też ze względu na to, że ja jednak no, dosyć sporą część tych prac, które robię, mam na ramach i nie chcę ich wieść tam po prostu, żeby mi się zabrudziły, bo to, że się zabrudzą, to jest stuprocentowe. No i po prostu mi tego szkoda, więc koncentrowałam się po prostu na jednej mojej pracy, która już została poświęcona <laughs> na pobrudzenie się. A ponieważ jest to praca, która jest tak zwanym full coverage, no więc mam nadzieję, że po upraniu tych brudów nie będzie widać. No dobra, wskakujmy na podsumowanie, czyli tak jak <laughs> powinno być. Więc mamy październik, wrzesień.
Troszeczkę więcej chyba się działo krzyżykowo niż w sierpniu, przynajmniej tak mi się wydaje, ponieważ miałam Wam statystyki spisać wczoraj, ale część statystyk nie mam w związku z tym, że no może nie zawiesiła mi się saga, ale saga prosiła, żeby zrobić update'y i z jakiegoś powodu nie mogłam tego zrobić aż do późna w nocy, a szczerze mówiąc to już potem nie chciało mi się tak naprawdę kręcić filmiku i pomyślałam, że zrobimy to sobie dzisiaj, bez konkretnych krzyżyków w niektórych przypadkach. W niektórych przypadkach. Dobra, więc co się działo? Mój kalendarz wygląda tak. Wygląda pusto, dlatego ponieważ, tak jak mówię, koncentrowałam się na słonecznikach i sikorce i tak naprawdę już nie chciało mi się przepisywać, którego dnia wyszywałam, bo wyszywałam większość dni, nawet jeżeli tych krzyżyków było po 40 kilka danego dnia, to tak jak mówię, większość dni udało mi się wyszywać. Natomiast, tak jak mówię, tych statystyk miałam je wczoraj przenieść, ale już sobie zrezygnowałam i powiem Wam taką ogólną, przybliżoną statystykę, jak dojdziemy do sikorek, sikorki i słoneczników. Tak. A tu przed Wami mam moje wyzwanie roczne. Na wyzwaniu rocznym, dla przypomnienia, to jest zestaw z Bothy Threads i jest bazowany na obrazie Honey Dale i tytuł tego obrazu to jest Amongst the Foxgloves, tak, czyli pomiędzy naparstnicami. No więc tak, co się tu działo? Miałam do tyłu za miesiąc sierpień 311 krzyżyków. Cotygodniowo robię 150. No i tak jak mówię, tak słabo było w sierpniu, że <laughs> nawet wyzwania rocznego nie zdążyłam zrobić. Więc udało mi się zrobić wszystkie krzyżyki, które miały być zrobione na każdy tydzień września. I dodatkowo zrobiłam te 311 krzyżyków i troszeczkę więcej, więc generalnie miało być 911 razem z tymi zaległymi, a zrobiłam 977. No i tutaj głównie właśnie Pracowałam na tej trawce na dole i tutaj te jaśniejsze krzyżyki właśnie, które idą aż tutaj do końca i tutaj się przenoszą, to są właśnie te krzyżyki, nad którymi pracowałam. Także to jest już tutaj tej pracy właśnie, końcóweczka, więc tak naprawdę no, zostało mi tutaj powypełniać te obszary i już szczerze mówiąc staram się wypełniać kolor mniej więcej do końca. Także nie za wiele. Jak skończę, to będę robić wtedy backstitch, będę zaczynać od dołu i iść do góry, tak żeby nie przewijać niepotrzebnie tutaj tego obrazu na ramię. <laughs> No i teraz tak, wiecie co? Ja zaczynałam, mam ten wzór oczywiście na papierze, na oryginale, ale udało mi się początkowo, tak jak mówiłam Wam, znaleźć ten wzór na PDF, czyli zaczynałam ten wzór na Pattern Keeperze. No i mówiłam Wam o tych perypetiach, które tam miałam, że pokazywało mi krzyżyki, których nie było, natomiast te, które były, się nie zaznaczały. I potem udało mi się znaleźć ten sam wzór na sadze. Więc <clears throat> szczerze mówiąc, moje rozliczenia 150 krzyżyków na tydzień były robione wedle właśnie Pattern Keepera. Więc nie był tam wliczony backstitch, ale też myśląc teraz sobie, to szczerze mówiąc, mimo że były tam zaznaczone krzyżyki, które nie istniały, to też była większa ilość krzyżyków, które istniały, a które nie były zaznaczone. Więc tak naprawdę na początku tego miesiąca zastanawiałam się, czy rzeczywiście wyjdzie mi tak, jak trzeba. Bo na koniec roku, ponieważ jak przeliczałam sobie z sagi, to powinnam była chyba robić około 200 krzyżyków tygodniowo. <laughs> Więc nie wiem, jak to wyjdzie. Oczywiście backstitch jest w to wliczony, więc no być może wyjdzie tak, że po prostu będę sobie musiała 2 dni, tak jak normalnie robię, poświęcić na backstitch i wszystko będzie ok. No taką mam nadzieję. No, także zobaczymy. Zobaczymy, to będzie niespodzianka roku. Ale tak jak mówię, fantastycznie się to wyszywa, naprawdę. Jest to tak fajny obrazek i tak ładnie wychodzi, że no aż mnie kusi, żeby za następnego się jakiegoś zabrać. <laughs> No ale zobaczymy. Zobaczymy. Ja mam tyle zestawów tak naprawdę, mam tyle No właśnie. <laughs> Głupie słowa dzisiaj, zmęczona. Mam tyle zestawów, mam tyle tych patterns, które sobie gdzieś tam kupiłam, także nie wiem, mam czas na kolejne 200 lat. Zobaczymy. Także jestem już no jakby tak jak trzeba, tam gdzie trzeba, z tymi krzyżykami moimi. No i będziemy tutaj kontynuować w tym miesiącu, bo muszę teraz nadrobić te 9 dni tak naprawdę, bo w tym miesiącu jeszcze nic na nim nie robiłam. Dobra, kolejne moje dziecko <laughs> to jest mój jeździec z Etsy. No i tak, co tutaj się działo? Wiecie, że ja nawet nie wiem, co się działo. Gdzieś tam oczywiście troszeczkę uzupełniałam. Ja mam napisane, że zrobiłam 215. Mi się wydaje, że zrobiłam 250 krzyżyków. Oczywiście mam go na Pattern Keeperze, więc no nie ma możliwości, żeby powrócić do statystyk. Ale powiedzmy sobie, nawet jeśli było to tylko 215, to gdzieś tam się te 215 działo. Gdzie? Robiłam tutaj troszeczkę na koniu, więc tutaj uzupełniałam w tej grzywce właśnie konia. I tak naprawdę 200 krzyżyków, jak się tak właśnie wstawia te pojedyncze konfetti, to nie wiadomo potem, gdzie się tak naprawdę je robiło, prawda? I jak się patrzy na ten obraz, to się wydaje, że w zasadzie nic się nie zrobiło. No ale coś tam się na pewno zrobiło. Także tak to wygląda. Wydaje mi się, że zostało mi tu około 2000 krzyżyków do zrobienia, coś koło tego, więc no mam nadzieję, że jak skończę te słoneczniki swoje, to troszeczkę się przysiądę właśnie do jeźdźca, bo on już musi być skończony. Już musi być skończony zdecydowanie. Także to jest mój jeździec. I kolejne moje dziecko, <laughs> moja praca, to jest patio. Oryginalne patio jest z Dimensions. Ja dla przypomnienia robię z zestawu polskiego, z jakiejś tam polskiej podróbki, który to zestaw był mi podarowany przez moją mamę.
No i teraz tak, robiłam od dołu, ale przerzuciłam się na ramę. Nareszcie, w końcu wreszcie i nareszcie, ponieważ kociaczek mi z niej zeskoczył. No i zdecydowałam, że zacznę od góry. Dlaczego zacznę od góry? Ponieważ mi się naprawdę lepiej myśli i wyszywa, jeżeli ja zaczynam od góry. Ja wiem, że to jest śmieszne, bo niby nie ma tam żadnej różnicy, ale prawda jest taka, że jakoś łatwiej mi się jest połapać na tym obrazie. Widocznie tak mój mózg jakoś myśli. Tak mi się wydaje. Więc zaczęłam od góry. Więc prawie wszystko, co tutaj widzicie, to zostało właśnie zrobione w zeszłym miesiącu. W tym miesiącu jeszcze nic nie robiłam. No i w zeszłym miesiącu usiadłam do niego dwa razy i zrobiłam odpowiednik 954,5 krzyżyka. Tak więc tyle mi się udało. Też bardzo fajnie się wyszywa. Mówiłam o tym, że będę jakieś tu kolorki podmieniać <clears throat> tam na dole, na pewno, ale akurat do tego, co tutaj macie, używam tak, jak było w tym zestawie. Te kolorki niby są odpowiednikami DMC, ale tak naprawdę no, są, się troszeczkę różnią odcieniami. Ale mówię, zostawię już tak, jak jest. Na pewno będę potem zmieniać tam ten kosz, który jest, będę go wypruwać, ale będę o tym myśleć, jak do niego dojdę. <laughs> Więc w tej chwili jest co jest, czyli mamy tutaj półkrzyżykami zrobiony część tego muru właśnie. Zaczęłam półkrzyżykami, krzyżykami te pnące roślinki. No i zaczyna się tutaj już okienko. No i będę szła do dołu. Także no, fajna, bardzo fajna praca, zresztą ona mi się zawsze, zawsze podobała. Jest taka bardzo romantyczna, tak uważam. Także to jest właśnie moje patio i moje słoneczniki. Teraz tak, wybaczcie, ja tego naprawdę nie będę już ściągać z tamborka w tej chwili, ponieważ zostało mi tutaj bardzo mało do wykończenia. Naprawdę bardzo mało. Także mam nadzieję, że większość widzicie, co tutaj się dzieje. Może ja przesunę tak troszeczkę. No i tak. Pokażę Wam tutaj gdzieś zdjęcie, tak jak wyglądało to na początku października, czyli pod koniec września w rzeczywistym podsumowaniu. Natomiast jak widzicie, troszeczkę się już podziało tutaj więcej i tak naprawdę zostało mi pewnie ze 100 albo i mniej krzyżyków i półkrzyżyków. Mam tutaj do wykończenia troszeczkę półkrzyżyków. Tutaj przy sikorce chyba 1 czy 2 krzyżyk. Tutaj tą wstążkę, to chyba wstążka jest czy cokolwiek na tym dzbanku. A to są krzyżyki, tutaj półkrzyżyki i tutaj przy pestkach na samym dole. Tutaj są chyba większość półkrzyżyków. Także przypuszczam, że jest to tak naprawdę mniej niż 100, to co mi zostało. No i oczywiście ponad 4000 odpowiedników backstitcha. <laughs> Także jeszcze się będzie tu działo. Mam nadzieję skończyć w tym miesiącu, bo tak jak mówię, jeżeli uda mi się skończyć w tym miesiącu, to będę się mogła troszeczkę zabrać za mojego jeźdźca w zamian za to. Bo są już pewne rzeczy, które rzeczywiście trzeba skończyć. Także saga pokazuje mi, że od początku sierpnia, jak na tym zaczęłam robić, to zrobiłam już ponad 10 tysięcy w tej chwili krzyżyków i półkrzyżyków, tych odpowiedników razem łącznie. Więc przypuszczam, że we wrześniu zrobiłam ponad 5000. Ale bardzo fajnie, jak ja patrzyłam na to, oczywiście, mówiłam, to jest bardzo dużo blendów, bardzo dużo kolorów tak naprawdę, jest dosyć dużo skakania. Gdzieś jak skończyłam w sierpniu, to byłam mniej więcej tutaj na tym poziomie. Nie miałam na pewno jeszcze tego wykończonego. Tak myślałam sobie, jejku, jeszcze tyle tego słonecznika mi zostało. I wiecie co? Poszło mi to tak w sumie fajnie i szybko, mimo tego, że tak naprawdę, tak jak mówiłam, były takie dni, gdzie robiłam ponad 400, były takie dni, gdzie robiłam po prostu 40. Ale no mówię, tak się szybko jakoś wypełniło, że kwestia jednego pewnie wieczoru i można to będzie już skończyć tak naprawdę. Oprócz backstitcha, <laughs> bo backstitch naprawdę nie wiem, ile mi zajmie te 4000. Do tego muszę się chyba mentalnie przygotować tak naprawdę. <laughs> Także, no właśnie. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o prace, które do tej pory robiłam. I wczoraj wróciliśmy, wczoraj? Tak, wczoraj wróciliśmy do domu, tutaj do West Midlands. I myślałam o tym, żeby sobie właśnie porobić te sikorki, ale tak jak mówię, saga mi zastrajkowała. Więc w związku z tym Pomyślałam sobie, że może zrobię jakiegoś maluszka świątecznego. Więc użyłam wzoru z tej gazetki Quick and Easy. To jest gazetka z grudnia 2004 roku, <laughs> czyli taki staruszek <laughs> troszeczkę. I to, co tutaj wybrałam sobie, to jest projekt taki bardzo malutki. Ja Wam nie pokażę go, dlatego, ponieważ jest on od razu pokazany z wzorem. Ale jest to projekt na podstawie obrazka Margaret Shelley. Shelley. Już gubię się, gubię się. I jest to taki maluszek. Zaraz może uda mi się troszeczkę zbliżyć go, żebyście lepiej widzieli. Więc jest to taki malutki robinek <laughs> ze skarpetą świąteczną. Wyszywałam go na Belfaście. O, tutaj chyba lepiej go widać. Wyszywałam go na Belfaście 32 CT. Kolor, nie pamiętam numerku, ale to jest kolor Ice Blue, czyli taki lodowy niebieski. To jest takim, powiedzmy sobie, bardzo jasnym błękitkiem. Także wczoraj wzięłam sobie i w parę godzin sobie zrobiłam jego. Jest taki bardzo sympatyczny. Pierwszy raz wyszywałam na Belfaście, szczerze mówiąc, ale chciałam troszeczkę spróbować, jak to będzie, ponieważ mój kolejny projekt, który będę robiła w tym miesiącu, będzie właśnie robiony być może na Belfaście, a być może na Luganie. Zobaczymy. Ale w każdym razie nie będzie robiony na Aidzie, także chciałam zobaczyć, jak mi to będzie w ogóle wychodzić, czy będzie mi się podobać. Moje odczucia, no Belfast jest taką tkaniną, która oczywiście nie ma równych splotów. W sensie takim, jeśli ktoś nie wie, no tutaj bardzo fajnie widać, tylko żebym ja tu wycelowała z tymi nożyczkami. Tak jak tutaj właśnie widzicie, są te zgrubienia splotów.
No i czasami jest po prostu ciężko znaleźć tą dziurkę. Czasami te krzyżyki wydaje się, że wyjdą potem troszeczkę nierówne przez te właśnie zgrubienie. Ale generalnie było ok. Troszeczkę inne naciągnięcie, tak mi się wydaje, w stosunku do tego, co ja robię na Aidzie, ponieważ nawet na Luganie 25 robię troszeczkę bardziej chyba ciągnę. Sobie mogę na to pozwolić. Tutaj musiałam rzeczywiście z tym naprężeniem nitki sobie tak ustalić, powiedzmy sobie, żeby nie robiły się jakieś dziurki, czy zaciągnięcia, czy nierówności na tych krzyżykach. Ale generalnie bardzo mi się podoba. Nie tylko wzór, ale właśnie też pracowanie na czymś takim. No i generalnie efekt jest też bardzo fajny i bardzo sympatyczny. Przynajmniej tak uważam. To jest taki <laughs> bardzo, bardzo, bardzo maluszek. Jak Wam pokażę właśnie przy wielkości nożyczek, no to sobie możecie zobaczyć. To jest takie dziecko. Ale chcę go właśnie, jeszcze nie wiem w zasadzie, jaką ozdóbkę z niego zrobię. Coś tam będzie chyba na choinkę. Może jakąś bombeczkę z tego zrobię, czy coś takiego. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. A może Wy macie jakieś pomysły właśnie, co z tym zrobić, dzieciaczki. Także bardzo chętnie przeczytam jakieś komentarze na ten temat, co Wy byście zrobili. No i to chyba wszystko. Tak naprawdę na dzisiaj. Kończę tak szybko, dlatego, bo nie chcę, żeby mi tu <laughs> psy moje znowu <laughs> zaczęły szczekać, tak jak wcześniej. Także dziękuję bardzo, że zajrzeliście do mnie. Dla tych, którzy zajrzeli ponownie, dziękuję ślicznie, że przychodzicie, że komentujecie, że dajecie łapki w górę. Dla tych osób, które jeszcze u mnie nie były, dziękuję bardzo, że wpadliście. Mam nadzieję, że się Wam podobało. I też bardzo proszę o łapkę w górę i o kliknięcie subskryba, żebyście mogli patrzeć, co się u mnie tutaj właśnie dzieje w moim hafciarskim świecie. Także do zobaczenia, moi kochani, i oby te dni jesienne były pełne krzyżyków. Pa, pa!